Cześć, witajcie w nowym filmie. W dzisiejszym filmie porozmawiamy o pięciu takich głównych moim zdaniem zasadach, które warto byłoby przestrzegać, jeżeli chcecie mieć piękną, gładką, zdrową skórę, bez trądziku, bez wyprysków, bez zapchanych porów i tak dalej, i tak dalej. Tak więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do filmu. No i oczywiście nie zapomnijcie, żeby obczaić mój Instagram, jak i również subskrybować mój kanał i zostawić łapkę w górę. No i zaczynajmy. Pierwszym i moim zdaniem najważniejszym krokiem, jeżeli chodzi o pielęgnację naszej skóry, jest to, żeby zorientować się, jaki mamy typ skóry. Mamy różne rodzaje skóry, mamy skórę wrażliwą, mamy skórę tłustą, mamy skórę mieszaną i tak dalej, i tak dalej. Jest ich kilka. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, to ja nagrałam taki filmik, więc możecie sobie obczaić. No i wiedza na temat tego, jaki mamy rodzaj skóry, jest bardzo ważna do tego, aby później um, zastosować odpowiednią dla naszej skóry pielęgnację, bo jeżeli na przykład mamy skórę wrażliwą, a zaczniemy używać produktów, które są przystosowane do na przykład skóry bardziej tłustej czy mieszanej, no to wtedy możemy naszą skórę podrażnić i spowodować jeszcze więcej wyprysków i to, że nasza skóra będzie wyglądała jeszcze gorzej. No i na odwrót, um, na odwrót w sumie nie jest aż tak źle, ale wciąż warto wiedzieć, jaki mamy rodzaj skóry i wtedy możemy ruszyć dalej w poszukiwaniu idealnych dla naszej skóry produktów. Kolejnym punktem numer dwa będzie to, żeby przestać używać te takie dziwne rzeczy, które czasami widzimy na TikToku, takie jak na przykład pasta do zębów na naszego pryszcza, albo nałożyć sobie trochę spirytusu na pryszcza, albo co tam jeszcze są te różne maseczki, jak na przykład nałożenie kurkumy na twarz, albo y, te takie, wiecie, D I Y ym, peelingi do twarzy z jakichś orzechów, z kawy, jakieś różne dziwne, przedziwne rzeczy, a co gorsza na przykład, i to wciąż jest jeszcze bardzo mocno utarte chyba w naszej kulturze, czyli jeżeli mamy brzydką skórę, idź, wystawiaj się na słońce i leż tam, dopóki <laughs> ci to wszystko nie zejdzie. Jest to po prostu straszne, ponieważ jeżeli chodzi o słońce, no to chyba nie muszę Wam mówić, jak złe jest słońce dla naszej skóry w ogóle. Um, natomiast jeżeli chodzi o te wszystkie inne różne D I Y i tak dalej, i tak dalej, no to my nie jesteśmy, wiecie, nie pracujemy w laboratorium, nie jesteśmy dermatologami i tak dalej, i tak dalej, więc jakby ciężko będzie nam zrobić sobie produkt, który będzie odpowiedni dla naszej skóry i który tej naszej skóry nie podrażni, no bo skąd wiesz, ile masz nałożyć tej kurkumy, albo z czym masz ją pomieszać, żeby otrzymać idealne P H i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę jest tam wiele, wiele kroków, które, e, trzeba znać i, i, i trzeba gdzieś tam nimi, um, się kierować, żeby stworzyć dobry produkt do naszej skóry.
Um, I nawet jeżeli widzicie takie super efekty po, nie wiem, tygodniu używania jakichś D I Y-ów czy pasty do zębów, no to <laughs> uwierzcie mi, że potem będzie gorzej. Um, <laughs> tak na przykład było w moim przypadku, kiedy e, spróbowałam tego olejowania i na początku mówię, ja, ale super, wiecie, miałam taką mega gładką skórę i mówię, ja pierdzielę, to jest wynalazek po prostu stulecia, teraz będę się olejować co tydzień. Natomiast po paru dniach dostałam takiego wysypu pryszczy i ten wysyp pryszczy utrzymywał się u mnie przez jakiś miesiąc, ja byłam załamana i już nigdy, nigdy więcej takiego czegoś nie zrobię. Będę używać już tylko produktów, które są przeznaczone do mojego typu skóry, um, a nie jakichś dziwnych D I Y-ów z TikToka. Kolejnym, e, punktem, numer trzy, jest to, żeby nie zapominać o myciu naszej twarzy. To jest takie basicowe, wszyscy o tym mówią, prawda? Jeżeli wracasz z imprezy, to nie zapomnij umyć twarzy. Natomiast wciąż wiele osób o tym zapomina i mówi sobie, a dobra, umyję tą twarz rano. Natomiast nie, bo po pierwsze na Twojej, e, skórze utrzymują się bakterie, które wytwarzają się przez cały dzień. Dodatkowo, jeżeli używasz kremu z filtrem, a powinnaś lub powinieneś, bo moim zdaniem jest to najważniejszy produkt w każdej pielęgnacji, no to taki, um, z krem z filtrem, kiedy będziemy go trzymać przez całą noc, jak i te wszystkie również bakterie, oleje i tak dalej, i tak dalej, po prostu spowodują to, że następnego ranka czy dwa dni później dostaniemy kolejnego wysypu pryszczy. A jeżeli chodzi o mycie naszej twarzy, to tutaj nie tylko chodzi o to, żeby, wiecie, nałożyć sobie trochę żeliku i go spłukać. Nie. Mm, tutaj chodzi o to, żeby tą twarz naprawdę dobrze i porządnie umyć i najlepiej będzie, jeżeli zastosujemy podwójne mycie, czyli najpierw olej, a później właśnie jakiś żel, ponieważ wtedy będziemy mieć pewność, że wszystko z naszej skóry się zmyje i będzie ona czysta, jak i również to, że po prostu zmyje się z niej krem z filtrem, a krem z filtrem naprawdę ciężko jest domyć jednym z żelem do mycia. No naprawdę potrzebuję raczej oleju i żelu do mycia, żeby się dobrze zmył. No i tutaj oczywiście, jeżeli będziemy znać nasz typ skóry, no to łatwo będzie dostosować nam również odpowiedni żel i olej myjący. Jeżeli tego nie wiemy, no to możemy również tutaj popaść w jakieś złe wybory, tak więc lepiej najpierw ustalić rodzaj swojej skóry, a później ruszyć do kupowania jakiegokolwiek produktu. I tak samo będzie z kolejnym podpunktem, czyli tym, że jeżeli chodzi o pielęgnację skóry trądzikowej, czy skóry, która po prostu ma jakieś skłonności do wyprysków lub powiedziałabym praktycznie każdej, no to tutaj mamy kilka produktów, które są po prostu niezbędne w naszej kosmetyczce czy tam łazience. No i będzie to oczywiście witamina C, będzie to retinol, będą to kwasy. No i tak jak mówiłam wcześniej, zależnie od rodzaju naszej skóry będą to różne kwasy. Jeżeli mamy skórę tłustą, no to tutaj możemy iść kwas glikolowy czy kwas salicylowy. Natomiast jeżeli mamy skórę bardzo wrażliwą, no to na przykład kwas um, migdałowy i tak dalej, i tak dalej, więc warte jest również to, żeby ustalić sobie typ naszej skóry.
Mamy również ceramidy, mamy peptydy, no i mamy krem z filtrem. I to są takie sześć, moim zdaniem, najważniejszych, no i kwas hialuronowy, ale to można zaliczyć w sumie do tych kwasów. To są takie najważniejsze, podstawowe produkty w każdej praktycznie pielęgnacji. Kolejnym podpunktem będzie to, żeby nie zapominać o zmienianiu naszej poduszki. <laughs> Ja wiem, że czasami nam się wydaje, że dobra, jak zmienimy ją raz w tygodniu, czy tam raz na półtora tygodnia, to będzie ok. Natomiast nie, bo kiedy um, śpimy, no to na naszej skórze również tworzą się bakterie, wytwarzają się oleje i tak dalej, i tak dalej, które um, później zostają na tej poszewce i następnego dnia my znowu tą twarz o to wycieramy, co również może powodować wypryski, zapchane pory i tak dalej, i tak dalej. Tak więc warto jest zmieniać naszą poszewkę jak najczęściej, jak to jest tylko możliwe. No i tutaj również taki tip ode mnie, żeby zainwestować w poduszkę jedwabną, bo są one po prostu genialne. Nie tylko mają one cudowne działanie na naszą skórę, ale i również na nasze włosy. Tak więc jeżeli macie jakąś, wiecie, pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt złotych do wydania, to naprawdę polecam Wam zainwestować w jedwabną poszewkę. Nie chodzi o to, żeby to była cała Wasza pościel, ale chociaż ta poduszka, na której śpicie. No i ostatnim, ale wcale nie mniej ważnym, i to w sumie będzie już szósty, więc trochę jednak nie sześć, a pięć, a tych podpunktów będzie, będzie to, aby nie zapominać nakładać na siebie kremu nawilżającego, bo to jest również dosyć częsty błąd, um, pomijanie właśnie kremu nawilżającego, szczególnie jeżeli osoby mają skórę mieszaną bądź skórę tłustą i wtedy wychodzą z założenia, że przecież skoro ich twarz produkuje tyle oleju, no to warto ją jak najbardziej wysuszyć, nie? Jak najbardziej, wiecie, nakładać jakichś produktów z alkoholem, żeby ona była super sucha um, i w ogóle i tak dalej. Natomiast nie, nieważne jaki macie rodzaj skóry, nawilżanie jest niezbędne, jest to po prostu taki kluczowy element każdej pielęgnacji, ponieważ bez tego um, również daleko nie zajedziecie. Um, nie tylko chodzi o to, że Wasza skóra będzie wyglądać starzej, ale i również produkty takie jak na przykład retinol czy, czy różne kwasy wymagają od nas tego, żebyśmy tą skórę również nawilżali. No i to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik okazał się pomocny dla kogoś z Was. Dajcie mi znać, um, co myślicie o tym filmie, dajcie mi znać, jaki macie rodzaj skóry, z jakimi problemami w tym momencie walczycie. A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. A, no i również oczywiście standardowo, jak macie jakieś pomysły na to, jakie inne filmy chcielibyście zobaczyć na moim kanale, to dawajcie znać na dole, subskrybujcie, lajkujcie, a ja Was całuję i do zobaczenia w kolejnym. Pa!